Dzień dobry ryby, witajcie na moim kanale. A, <laughs> tak kanał się nie nazywa. Zapytaj Tarota. Ale się karty rozsypały. Mm, prognoza na czerwiec. Czerwiec przed nami. Zobaczymy, jakie energie będą do Was szły, co te, jak tarot się wypowie w kwestiach pracy, miłości i w ogóle Waszego nastawienia w czerwcu. Więc zobaczymy, co tarot nam pokaże. Pamiętajcie, że to są czytania ogólne, więc ja tutaj interpretuję karty bardzo uniwersalnie. Weź to, co Ci pasuje, a resztą się nie zajmuj. Zachęcam do tego, żebyś obejrzał te filmiki, gdzie masz ascendent i planety osobiste. Link będzie w opisie filmu. Tak samo kontakt do mnie, jeżeli potrzebujesz zająć się swoimi sprawami, swoimi, yy, swoim życiem i chcesz się poradzić, to zapraszam, pisz i będziemy działać. Bardzo dziękuję za to, że jesteście, za Waszą aktywność, za waszą, za Wasze lajki, za Wasze komentarze. Ja to czytam, yy, odnoszę się do nich, więc jest to dla mnie bardzo ważne i oczywiście za Wasze subskrypcje, bo to pomaga po prostu kanałowi się rozwijać. Jeżeli nie subskrybujesz, oglądasz, podoba Ci się, to zachęcam i zapraszam do subskrypcji. To nie jest zobowiązanie wobec mnie, ja na tym nie zarabiam. To jest karmienie algorytmów, wtedy YouTube czy TikTok pozycjonuje kanał szerszej grupie odbiorców yy, i w ten sposób wspierasz kanał. Więc bardzo, bardzo serdecznie zachęcam. No dobrze, a tymczasem, drogie ryby, zobaczmy, co u Was w pracy, jaki to będzie miesiąc. I mamy rycerza mieczy. No, będziecie chcieli ruszyć. Sprawy miłosne, emocjonalne, drżenie serca. Drżenie serca w dziewiątce mieczy. No dobra, no ale mamy różne chwile. E, no to co robić? Czym się zajmować w czerwcu? Mówimy o energetyce, jakim, e, co, czemu poświęcać czas, uwagę. I mamy kartę sprawiedliwości. A czego nie robić? Co zostawić? Czym się nie zajmować? Czemu nie poświęcać czasu? Machnąć na to ręką, powiedzieć nie, nie będę tego robił. Trójka buław, o, to ciekawe. No czekanie na, na, na co czekasz jeszcze, droga rybo? Na co? Aż będzie bardziej zielono, aż co będzie? Twoje nastawienie w czerwcu do życia, do ludzi, głównie do życia. Mamy wisielca.
I karta na czerwiec dla ryb to czerwiec dwa tysiące dwudziesty piąty. Karta śmierci. Mm, to stąd ta dziewiątka miecz. I w tle trójka miecz. No dobrze. Powiem tak, dro-, drogie ryby, ten miesiąc będzie dla Was miesiącem ważnym. Mimo że mamy w zasadzie, nie no, trzy, trzy arkana wielkie, ale takie poważniejsze. Zacznijmy od Twojego nastawienia. Powiem tak. Myślę. W życiu trzeba coś wybrać. Zobacz, jak patrzysz na swoje życie. Czy Twoja szklanka jest do połowy pełna, czy Twoja szklanka jest do połowy pusta? W czerwcu będziesz miał znakomitą okazję do tego, aby zmienić zdanie. I my ludzie, czasami my brniemy w jakieś takie durne zaułki, że jak się ma zdanie na jakiś temat, to już potem się tego trzymamy i do końca świata i o jeden dzień dłużej. A tutaj jest zachęta do tego, żeby warto zmienić zdanie. Warto spojrzeć na swoje życie tak, jakbyś oglądał film. Wyobraź sobie, że grasz w filmie, w którym jesteś aktorem pierwszoplanowym i oglądasz sobie. I sobie myślisz, o, co on tu zrobił, Boże, jakie to było beznadziejne, ja bym tak zrobił. I popatrz na swoje życie jak na taki film. Może tu jest czas e, zmiany perspektywy. Saturn w Baranie do września, będzie się przewracało stoliki, będą naprawdę duże zmiany. Jeżeli mnie oglądasz tutaj na kanale, to wiesz, że od listopada mówię o tych zmianach, że to będą nie tylko w Twoim życiu, nie tylko osobiste, ale duże i globalne zmiany. I zobaczcie, co się dzieje. Więc Ciebie to również dotyczy. Popatrz na siebie inaczej, popatrz na siebie niesurowo. Oceń to, co robisz i jak żyjesz, tak jak właśnie byś oglądał film. Na tyle neutralnie, na ile jesteś w stanie. I może warto zmienić coś, może warto zmienić poglądy, może warto zmienić spojrzenie na pieniądze, może warto zmienić spojrzenie na miłość. Tkwienie w starych schematach nie powoduje, że twoje życie się zmienia. Tkwienie w starych schematach powoduje to, że ciągle wybierasz tych samych partnerów, te same partnerki o podobnym rysie, masz podobne sytuacje i twoja sytuacja, twoja życiowa, twoje życie się nie zmienia, nie, nie ma na przykład progresu.
No bo postępując tak samo, nie oczekuj, że będziesz miał inne rezultaty. Tu jest potrzeba w czerwcu na zmianę sposobu funkcjonowania, na zmia-, na spojrzenie na siebie z innej perspektywy, czy na różne rzeczy, które się dzieją w Twoim życiu. Po to, żeby w karcie śmierci, co robimy? No to karta śmierci to jest totalna zmiana. Zmiana, której się nie da cofnąć. Jeżeli nawet dosłownie będziemy myśleć o karcie śmierci jako o śmierci, to tam już nie ma drobnym druczkiem. Po prostu ciach, koniec, przechodzisz gdzie indziej. Dla ciebie ten czerwiec będzie zrozumieniem sytuacji, czego ja chcę, czego ja pragnę, czego ja oczekuję, e, dlaczego mi to nie wychodzi. Będziesz szukał, e, gdzie popełniłeś błędy, gdzie, gdzie można coś zmienić, będziesz chciał polepszać swoje życie, właśnie w takich głębokich naprawdę metamorfozach wręcz. Świetny czas, dziewczyny, na, przy tych kartach na, na spojrzenie do, na siebie z akceptacją, co mam fajnego, czego nie mam fajnego, ale co mogę zmienić w świecie realnym, czy swoją figurę, czy sposób odżywiania, czy, czy ym, sposób w ogóle funkcjonowania, czy jest tam sport, czy nie ma tego sportu, czy spacery, czy dbasz o siebie, czy dbasz o wszystkich innych, a o siebie nie. Więc tutaj w tym czerwcu będziesz, jakby spadną ci, może to nie są różowe okulary, ale różowe okulary trochę spadną i zobaczysz, namawiają cię karty do tego, aby zobaczyć swoje życie pełnym, realnym okiem. I do tego będzie mnóstwo sposobności. Oceń, co, co działa i oceń, co nie działa, co można poprawić, co można polepszyć, gdzie można zmienić nastawienie, gdzie popracować nad swoimi programami, które cię wstrzymują. Te nieuświadomione programy, które mamy. Dzisiaj miałam taką sesję i e, okazało się, że a propos obfitości finansów, dlaczego nie, te finanse nie idą do przodu? Bo był bardzo głęboko schowany program, że albo miłość, albo, albo y, pieniądze, tak? To był, jest takie przysłowie, miło, y, pieniądze szczęścia nie dają. Nie, albo miłość, albo pieniądze. Jest coś takiego, ja już nie pamiętam. Jeżeli pamiętacie, to wpiszcie. Kto ma szczęście w kartach, ten nie ma szczęścia w miłości. O, to jest i, i naprawdę wstrzymuje nasze dobre życie. Więc tutaj jest ta przestrzeń dla ciebie, żebyś pogmerał tam, poszukał, co cię wstrzymuje, co cię, co cię nie wspiera.
No i też gdzie ty sam siebie nie wspierasz. Zobacz, czy nie jesteś dla siebie zbyt surowa, droga rybo. W pracy widzę przyspieszenie, no ale trzeba ruszyć dupę, no, no kochany, no. W karcie wisielca nie ma nigdy progresu. Karta wisielca jest kartą zatrzymania. I jakkolwiek sobie ją można interpretować, to tam nie ma ruchu. A w pracy trzeba będzie się wykazać szybkim działaniem, szybką reakcją. Będzie jakaś sytuacja, na którą trzeba będzie szybko zareagować, wybrać, ocenić, co będzie dla, dla tej y, sytuacji dobre, a co będzie niekorzystne. A ty yy, zawiesisz się na sznurku i co? Nie będziesz miał trudności w podjęciu decyzji. Natomiast jaką pod, niepodejmowanie decyzji jest również decyzją. I to może spowodować, że jeżeli nie zareagujesz szybko, jeżeli nie, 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 jak to się mówi, no nie staniesz w tym, w tej pracy, w swojej zawodowej, e, no z otwartymi oczami, no dobra, tu się zawaliło, tu jest taka sytuacja, to dobra, to co robimy? To, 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 to i to. Jak to posprzątać? Jak, jak to wyprostować? Jak to naprawić? To może być, jeżeli tak zrobisz, to wejdziesz w, w pracy na inny pułap w ogóle tego, jak cię oceniają, jeżeli szybko zareagujesz. Tutaj, szefie, tu nie działa, trzeba to, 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 mam taki pomysł. Albo buduję strategię, mój, ro, mój rozwój zawodowy idzie za wolno, to co mogę zrobić, żeby to poszło szybciej? No ale musi być zaangażowanie. Musisz wtedy wyjść z karty wisielca i wtedy będzie fajna metamorfoza. Jeżeli zostaniesz w karcie wisielca, to nie, nie skorzystasz z okazji zawodowej, która ci po prostu przeleci prze, przed nosem i tylko tak, a, wła, a właśnie, a nie, to może ja, ja się nad tym zastanowię, a może jeszcze o tym pomyślę. Koniec, pach, poszło. I to też będzie miało swoje konsekwencje w karcie śmierci. Nie polecisz do góry, tylko polecisz w dół. Nieodwracalnie. Tu dla niektórych może być bardzo słabo, więc pamiętaj, że nawet jak ci się nie, nie będzie chciało w czerwcu chodzić do pracy i być aktywnym, zaangażowanym, rób to na głowę. Z takim przeświadczeniem, co mi się opłaca. A jak wej-, wrócisz do domu, to możesz sobie potem leżeć na kanapie cały dzień. Już to nikogo nie obchodzi. Czy masz czysto, czy brudno, czy jakoś. Generalnie energetycznie domy lubią poukładaną, pouporządkowaną przestrzeń. Więc, ale wybór jest twój.
Więc na głowę bądź aktywny w czerwcu w pracy, bądź wpięty. Uwaga jeszcze na jedną rzecz. Jeżeli masz stanowisko wyższe, gdzie masz jakichś swoich podwładnych, uważaj, bo będzie cię niosło i będziesz ich opieprzał po prostu za wszystko strasznie surowym językiem. Będziesz surowym sędzią. Czy, i zobacz, czy to ci się kalkuluje, bo taki zmiażdżony, zmiażdżony pracownik, który, którego zdepczesz i wrzucisz go do, na parter, tak, to on straci cały entuzjazm do pracy. To on tylko będzie robił to, co do niego, co ma, jakie ma tam obowiązki i na resztę się wypnie. Nie będzie chciał więcej, lepiej. Więc uwaga na słowa. Ale w ogóle generalnie ja widzę, że w tych czytaniach wychodzą to <laughs> buzia na kłódkę. Niepytany nie wydawaj rybo opinii, bo ci pójdzie trochę, powiem tak, to jest taka energia, zanim pomyślisz, to powiesz. I to może spowodować w karcie śmierci kłopoty. No a po co ci kłopoty? Trzy razy się zastanów w karcie sprawiedliwości, zanim coś powiesz w robocie. I to dotyczy równo, zarówno small talkingu, jak i e, jakichś takich zebrań, czy, czy podejmowania jakichś decyzji i tak dalej. W firmach, jeżeli prowadzisz swoją firmę i jesteś za mało zaangażowany, czegoś nie widzisz i ona idzie w jakiś sposób, mogłaby iść o wiele lepiej, mogłaby wejść na inny poziom. Tylko przy, spójrz na swoją działalność w swojej własnej firmie z innej perspektywy i zobacz, co nie działa. Oceń to. Oceń to. Aha, dobra, tu jest fajnie, tu się wyrabia, a, a tutaj trzeba by, kurczę, może cię nie ma w mediach, może, może jest coś tam. No, zauważ to, co warto naprawić i zrób to szybko. I zrób to szybko, zareaguj szybko. I wtedy możesz znowu wskoczyć na inny poziom. Odbijesz się, nagle będzie wow, bum, poszło do góry. Ci, którzy szukacie pracę, <laughs> no przepraszam, że to powiem, no ale no, oczywiście, czy on szuka pracy? No popatrzcie na niego. No ni chuja nie szuka. W ogóle nie szuka pracy. Trzeba to zmienić. W rycerzu y, mieczy masz szukać pracy intensywnie, wszystkich pytać, y, dobrze zrobić C V.
Z, z wszystkimi twoimi kompetencjami, jakie masz kompetencje, jakie masz zasoby, to się na to trzeba postarać i wtedy będzie zmiana. I ja widzę to w czerwcu pod warunkiem, że zmienisz podejście. I jeżeli macie C V, naprawcie je, bo ono tam coś nie, nie, nie działa. Nie mamy w ogóle monet, więc to jest niedobry czas na to, żeby y, inwestować pieniądze w coś. Poczekaj, jeżeli masz górkę, niech ona sobie y, będzie spokojnie. Jeżeli masz jakieś inwestycje, nie reaguj, poczekaj, niech to do, dojedzie do, do lipca i wtedy w lipcu zobaczymy, co możesz z tym zrobić. Na teraz, teraz nie rób żadnych gwałtownych ruchów ze swoją gotówką. Też ja tu nie widzę jakby jakiegoś wydawania pieniędzy, ale w kart, przy takim może niektórzy z Was będą mieli jakieś wydatki związane z urzędami, więc yy, trzymaj tą kasę i miej ją pod kontrolą, tak? Bo tutaj też może powstać pomysł jakiś nagle, że nie wiem, do tej pory yy, hodowałeś marchewkę, a teraz zaczniesz hodować buraki. Wstrzymaj konia. To nie jest dobry moment na takie decyzje. Fajnie, że masz pomysł, super, ale ten pomysł niech w tobie dojrzewa przynajmniej do lipca i wtedy możemy się zastanowić, co z tym fantem zrobić. No popatrzmy na tą nieszczęsną dziewiątkę mieczy. No single, singielki, no. Wisielec i miecze. Brawo! Eee. Wyjście z energii dla tych, którzy jesteście poszukujący drugiej osoby do kochania. To trzeba wyjść z energii niemocy. I zacznij siebie obserwować, co ty myślisz, jeżeli jesteś, nie wiem, szukasz mężczyzny, co ty myślisz na temat mężczyzn? Jakie myśli ci się? Oglądasz film, jakie myśli przychodzą ci do głowy? Widzisz jakąś parę, która się przytula. Jakie myśli przychodzą ci do głowy? I będziesz wtedy powoli odkrywać ten program, który cię nie wspiera w poszukiwaniach y, tej drugiej osoby do kochania. Zamartwianie się y, z tego powodu, że Boże, jestem sama, ale nic z tym nie robisz. To może warto sobie zadać pytanie w tym kombinacie. No to dobra, jestem sama, okej. Dlaczego jestem sama? Bo wszyscy faceci są beznadziejni.
No nie wszyscy. Co robię fajnie w związkach, a co biała sukienka, a co robię no źle. Gdzie się nie wyrabiam, gdzie, gdzie popełniam błędy, gdzie jak traktuję moich mężczyzn, może, może ich kastrujesz, może wszystko za nich załatwiasz, może poz-, po-, pozbawiasz ich sprawczości. Może wszystko im mówisz, co mają robić, jak mają robić i do tego jeszcze, nie daj Boże, o, mówisz mu, w co ma się ubrać. Może jesteś mamusią w relacjach. Spójrz na to, moja droga, czy mój drogi. Oceń to jak najbardziej neutralnie. To, co mówiłam, spójrz na siebie, na swoje związki, jakbyś oglądała film, czy oglądał film. I wtedy może wyłapiesz to, co powoduje, że jesteś w relacjach, ci nie wychodzi i jest <clears throat> i jesteś nieszczęśliwa, przepraszam. Więc to, to jest idealny czerwiec, jest idealnym momentem na to, żeby wyciągnąć takie wnioski. Jeżeli nie, to nie widzę tutaj randkowania. Nie będzie ci się chciało, będziesz w energii, Boże, wszyscy mężczyźni są okropni, jak to? Mężczyźni chcą tylko seksu, a kobiety lecą tylko na kasę. I tak sobie zostaniesz w tej, w tej takiej bezpiecznej przestrzeni. W związku z tym dalej będziesz się użalać nad sobą, że Boże, jak ja mam tu strasznie i pozbawiasz siebie mocy, droga osobo, droga rybo. To naprawdę chcesz oddać swoje życie w ręce nie wiadomo czego? Może warto właśnie zakasać rękawy i się tym zająć. Po, po, po pierwsze, jeszcze w tej karcie zadaj sobie pytanie, czy ty naprawdę chcesz tego związku? No i na co czekasz? Hmm? To czekanie. Na co czekasz? Na to, żeby co? Że dzieci dorosną, że na emeryturze coś zrobisz, że dopiero na jesień albo w lecie coś zrobisz, czymś się zajmiesz, albo y, od przyszłego roku, od przyszłego miesiąca, od, przy, od następnego poniedziałku. A karty ci mówią nie, na ten moment zareaguj, teraz działaj. W każdej chwili, każdej, nie, inaczej powiem. Każdy moment jest dobry, żeby zacząć od początku kreować swoje życie. Nie ma złych momentów. I wtedy możesz wejść na inny level. I tak samo jest w tym randkowaniu, dro-, drogie singielki i dro-, drodzy single, drogie single, że trzeba trochę zmienić podejście, trzeba być aktywnym, trzeba pójść na pięćdziesiąt randek po to, żeby ta pie-, pięćdziesiąta dziewiąta nagle będzie tak, to ta. I tu będziesz chciała się zatrzymać, czy będziesz chciał się zatrzymać, ale żeby coś się działo, musisz zacząć działać.
Tak? W parach. No, w parach to samo. Tu się, nieważne czy masz fajnie w parach, czy masz tak jak masz, to nic nie robienie i zostawienie to tego, że samo się zrobi, samo się załatwi, pogłębi wasz kryzys. Możecie, mo-, mogą mieć niektóre pary kryzys w czerwcu, jeżeli będą w tej pozycji, tak, y, czyli w pozycji ofiary, że bo ty zawsze, bo, bo ty nigdy, e, bo, bo ty mi tak zrobiłeś, jak mogłeś mi tak powiedzieć. Karanie ciszą tutaj jest. Nie, nie spojrzenie z perspektywy tej drugiej osoby. Jeżeli on ci powiedział, jesteś głupia, no to może zadaj sobie pytanie, a co ja wcześniej do niego powiedziałam? Że jest beznadziejny, że jest jaki? Dlaczego on tak zrobił, dlaczego do mnie tak? Przez perspektywę cofnąć się, co ty do niego mówisz. Tu, tu jest brak działania i samo się nie załatwi, samo umrze. Jeżeli masz fajnie w relacjach, w związku, to to, to co mówiłam, oceń to, co robisz fajnie, a zacznij naprawiać to, co, co nie działa. Przestań ględzić, przestań narzekać, przestań go ciągle opieprzać, że nie zrobił tego albo tego, że jest taki beznadziejny i że gówno zarabia i tak dalej. To nie są energie, które związek wzmacniają. To są energie, które związek niszczą. Jeżeli jest taki beznadziejny, to pora na, na, na kroki, to decyduj. Wybierz innego. Zadaj sobie pytanie, po co ja jestem w tym związku? Co mi to załatwia, co mi to daje? Bo gdyby się pojawił na siwku nowy rycerz, to byś poleciała tam od razu? Pomyśl. I tak samo yy, panowie, wy też. Jestem, bo jest mi tak wygodnie, no bo nie mam siły, nie mam ochoty, żeby, żeby być aktywnym, ale, ale jakby coś nagle spadło z nieba, to czemu nie, why not? Więc drogie ryby, do roboty. Kreujesz swój związek. Popraw jakość komunikacji. Nie odwracaj się, nie każ ciszą, nie rób fochów. Spójrz na swojego partnera, partnerkę z innej perspektywy. To, co on ma fajnego, oceń to naprawdę uczciwie. I wtedy może się jeszcze wszystko zmienić. Ale faktycznie niektóre pary będą szły w, przy tych kartach, do, dojdą do wniosku, że to jest pora, albo ty dojdziesz do wniosku, że to jest pora na to, żeby zakończyć taką relację.
I nie czekaj. Życie płynie, a mówię to już nie jako tarocistka, tylko osoba bardzo dorosła. Bardzo warto dbać o każdy dzień, żeby mieć świetną perspektywę. Życzę Wam fajnych wyborów i takiego wzmacniania siebie, drogie ryby. No, ciekawy macie miesiąc przed Wami. Trzymam kciuki i jak coś nie wiesz, to, to warto się zawsze poradzić kogoś, żeby pokazał z innej perspektywy. Zmień perspektywę i Twój świat się zmieni. Buziaki. Pa!